<clears throat> Hej, cześć, jestem Kosmeks. No i tak, coś bym powiedział, coś bym nagrał, ale nie wiem co. No, pali się, pali się. Przecież mam bałagan, jak nie wiem. Trochę się biorę, tutaj sprzątam powoli. Dzisiaj zostałem w domu, w szkole nie jestem. Tutaj będzie sporo sprzątania. Tu będzie wszystko sprzątane, tam drzewo będę ciął. To będę sprzątał. Rower to nie wiem. Ziemniaki powoli segreguję z mamą. I tak, co dziś? Wypuszczamy ptaki. Wypuścimy sobie te najpierw. I jakoś tak myślałem, żeby rozplanować to na dwa filmy jakoś tak. O, kogutek fajnie pieje. Ale nie mam planów jak. Straty są też. Bo tu z przepiórek zostały mi tylko teksańskie. Bo chińskie nie wiem, jak mi poginęły. Nie wiem, w jaki sposób zginęły, uciekły. Nie wiem. Nie wiem, którędy, nie wiem jak, nie wiem. Nie wiem, no, mówię. Nie ma chińskich, zostały tylko teksańskie. O, tu kochiny powychodziły. Ta kurka moja najstarsza, chyba. To jest ta najstarsza? Chyba tak. I najładniejsza. O, perliki aż wyłaziły. O, to nie wiedziałem, że wychodzą. A, i tu jest ten piesek nowy. Ramzieś, co? Chodź, spuszczę cię. Pobiegasz trochę. Co, mordziocho, chodź. Oj, przewrócisz się. Ten tak jak zwykle bierze się za kury ganianie. I miałem porozdzielane kury na sprzedaż, ale no niestety mama mi je wypuściła. No i są od nowa, wszystkie chodzą razem. Co wam mogę tu pokazać? Feniksowi temu już fajnie tutaj ogonek rośnie. <laughs> Co, psiulek? Co, ty fajny jesteś. Będzie fajny duży piesek, w końcu jakiś większy. O, tu Feniksowi już ładnie ogon też odrasta. Nie skacz. Odrasta mu. Jedno pióro cały czas zostawił. I zobaczymy, co mu wyrośnie. O, tu białoczub, karzełka, kurka. O, tam Feniks młody. Też mu ładnie rośnie. Ale ciekawego takiego nie ma ogona. O, tu są kurki na sprzedaż, na przykład ten kogutek, tutaj ten drugi kogutek. O, tutaj ta kurka. Co tu jeszcze? O, pawie wyskoczyły, tutaj Jasio wyskoczył, bo on największy ogon ma. Tutaj kochiny sobie chodzą. O, Feniks już się tłuką. Tutaj kogut, kochina.
Feniksy się pierzą i tak jeszcze fajnie, fajnie wyglądają. Teraz macie porównanie miniaturowego koguta do zwykłego. Jest trochę różnicy w nich. No. No, sebrytka wyszła. O, perliki. Powoli, powoli. A. Głupie to. Pawie jeszcze wychodzą. Was to bym nagonił, bo tak bardzo, żebyście wy nie wyłaziły. Sio. Psz, psz, psz. Tu jest chyba młoda kurka. Chyba tak. Poobcinać muszę im lotki, bo tu idzie Wojtuś czy Maniuś? Nie, tu idzie z przodu Maniuś, a tu z tyłu Wojtuś. No. Bo Wojtuś ma już takie piórka, takie poszarpane, bo to mu się robią końcówki już takie zaokrąglone. Czy nie zaokrąglone, tylko takie no zwykłe takie końcówki, a on dopiero ogon stracił. No, o tam wejdoczka sobie lata, karzełki moje porcelanowe. A, miałem być na giełdzie w Zwoleniu. Nie byłem, bo nie miałem tak szczerze czym. Czym miałem, ale z rodzicami gadałem i mówili, żeby ten raz sobie odpuścić, że pojedziemy następnym razem, bo teraz tak też nie za bardzo i no i tak nie jechałem, nie byłem. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? Gołębi też miałem parę sztuk oddzielonych na sprzedaż, ale później znowu puściłem. Tu na przykład tiplerek, czy ten czerwony obrońcę, wywrotek, wywrotki też sprzedaję, zostałem same bociany i te parę tiplerów i pawiki i garłacze. Newek parę newki zostawię jeszcze, a reszta idzie do sprzedania. Oj, już mi poleciały. Co to tam się obija o ścianę? O, widzę, że tam coś jajko wytegowało. Newki te zwykłe, ciekawe, jakie ja mam te sztuki. Czy będę miał z jakąś parę? Powinienem mieć, ale co wyjdzie, to się okaże. Tiplerek. Tu jest fajny bociek, ładny na łapcie ma. Tam młody, chyba samiczka z tyłu tam. Dobra, niech wylatują. Perliczki latają po dworze. Tutaj kogutek lokowany. Te dwie kury tutaj są, to one chyba zostaną na lęgi. Ale czy na pewno, to jeszcze nie wiem.
Kogutek lokowany. Kochin się tam drze. Gdzie wyjdzie ta? No, ten kogut też na sprzedaż. Zwracajcie się, no. Kurde, gdzie wyjdzie ta? To budka. A właściwie chcesz, to se idź. Szybciej będziesz wyłaziła niż tu właziłaś. Wyłaź. No. Przelaz. No. Widzisz, widzicie, jeszcze szybciej wyszły niż weszły. Coś mi tutaj... Tutaj kolba wyrosła. Będę musiał ją, nie wiem, wyrwać albo nie wiem. O, tu wam mogę pokazać turkotkę. Jakie ładne łapcie ma. Pokaż się. A, uciekła. O, z tyłu tylko widać. Turkot też ma ładny samczyk. Dobra, puścimy. Sunę się też. Już. Już czerwony wyleciał. Siwy. Szymerek. Czerwony kolejny wyleciał. No. To jest siwy. O, tu siwy to pierzeje. Na głowę wcale piór nie ma. Tutaj ten. O, tej białogłówki, a nie tu jest białogłówka. Nie wiem, czy ona rozwiązana jest, czy nie. Dobra, odejdę, niech sobie wychodzą. I tutaj brojlery nie są tu. Przeniosłem je tutaj. Kurniki poczyściłem wszystkie. O, to sobie wyleciała na dach. To super. Czyli jest rozwiązane. Poczyściłem te kurniki, ale... Nie, no poczyściłem w jeden, wpuściłem, no tak powiem. Wpuściłem w jeden kurnik kury ozdobne, a ten gołębie. I tak. Brojlerów zostało tylko tyle. Coś mało było, więcej mi się wydaje. Jakie wcześniej wrzucałem. No i dzisiaj je będę bił, więc dzisiaj tych kur już tyle nie będzie. Dzisiaj prawdopodobnie nic ich już nie będzie. Jak będę bił, to będę bił wszystko, więc... Te kurniki są puste wszystkie. Dzisiaj też zostałem, to może ich trochę wezmę, tutaj posprzątam. U ptaków. Gołębie.
A tam perliki poszły. Co, Ramzes, nie skacz na mnie. Idę, wezmę. Tutaj. A tu perlika siedzi, się obijała. No to jest druga. Tu właśnie. Ale tam lata. Odejdź, Buda. Ja te perliki nagonię do obory. Coś czuję, że będzie lekki problem z ich naganianiem. Ale może nie. No, już się rozwściekły. Kurde. Dobra, niech łażą. Później coś z nimi zrobię. Tutaj kurczaki. Będą musieli im się pościelić, bo widać, że już trocin nie mają. Powoli od nowa pierzeją, więc fajnie. I tu jest ten karzełek. O, indyś. Bo był taki, że mnie miał trochę ten, jak się nazywa? Chudy się zrobił. I ten. I chciałem, żeby się trochę podpasł. Tu jakiś kurczak jeszcze wlazł. Ale dam wam jeść. Tutaj kurczaki takie zostały, kochiny ładne powychodziły. O, kichnę. O Jezu. O. Wracaj. Jak gdzieś wlazł. Tutaj siadaj. Niech one sobie będą. Idziemy, wypuścimy tył. Kurde, tak że nawet nie ma co nagrywać. Nie mam co powiedzieć, nie mam co mówić. Miałem nagrać film jakiś taki ten. Zaraz jeszcze do kolejny miałem nagrać i nie wiem szczerze z czego. Idę tam z tyłu wypuszczę, może tam coś będzie do powiedzenia. O, tu kicaje. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale wyszło tak, że tu jest samczyk, tu jest samica stara moja i chyba ten samczyk? Nie, tu samica, tu jest samczyk i tam jest para albo dwie samice. Ramzes! Co ty mi już te kury ganiasz? O, turkot na dachu siedzi. Ale zobaczymy, czy on kury gania, czy nie. Taki trochę jest dziadyga, że kury lubi poganiać.
I poleciał. Co, dziadygo mały? Ach, jakoś by trzeba te perliki nagonić. Buda! Odejdź! Odejdź! Tu, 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 tu. Ty tutaj wstępu nie masz, bo cię kury wygonią. Buda! Idź! Bo cię kury wygonią wszystkie stąd. O, zboża w ciul rozsypane. A tutaj ile gołębi. A właśnie, i tu w oborze. Nie wiem, czy to przyleciało kilka sztuk, czy co. Ale w oborze, tutaj w wysuszarce razem z kurami, z tymi kokami. Jakieś gołębie pocztowe. Chyba dwie, no dwie sztuki siedzą. Ja ich tam nie ruszam na razie. Niech sobie tutaj siedzą. Zaraz wam je może dam radę pokazać. O, jajko. A właśnie. Kaczki mi się zaczęły nieść. Kaczuchy sobie latają. Kaczory czubią kaczki, widzę. I tu jest kaczuchy jajeczko. O. Tu jest chyba kolejne kaczuchy. Czy to nie kaczuchy? Chyba kaczuchy, ale nie wiem, czy na pewno. Gdzie bieguska wyleciała? Tu jest jedna, a druga. A drugiej nie widzę. Gdzie ona jest? A, tam jest, dobra, widzę ją. Tam dalej. A i tu będę dzisiaj ścielał. O, kurka siedzi. Czy niech siedzi? Chyba że dzisiaj zostałem w domu, to odpalę ciągnik i stąd gnój wywiozę. Może bym się wziął. Ale samemu to tak nieciekawie to robić, więc może, nie wiem, zobaczę jeszcze dzisiaj. Dobrze by było to wywalić.
Więc co? Bieguska biega. Sądzę, że chyba tyle. Ja coś pomyślę jeszcze, żeby drugi film nagrać. Bo bym coś jeszcze ponagrywał. Ale szczerze nie wiem co. Taki jest teraz sezon, że czas, że nie ma co nagrywać. <laughs> Wszystko chodzi tak razem, luźno, więc tak nieciekawie. Ten film pewnie będzie wieczorem. O, gołębie się poderwały. A właśnie, miałem to pocztowe pokazać. O, tu pocztowy jeden się, a nie, tutaj się pomieszały wszystkie. To nie pokażę. Ale wiem, że są tutaj dwa niebieskie. Nie wiem, czyje to są, czy to moje, czy to od tych pocztowych, czy to jakieś inne są. O, bieguska zapierdziela do wody. Kaczki się czubią. Kaczor jaki sprinter. Gołębi sporo trochę się nazbierało. <laughs> Co tam powiedzieć? O, kokoszka jakaś biega tutaj. Miksik. On tutaj jest tylko po to, że na jajka. Ja skór takich tych miksów nie sprzedaję tak szczerze, bo tak samo jak i tutaj taka czarna jest śmieszna. Ale one zostały do mnie na jajka, więc takie alanioski z nich będą. Tu fajny kogutek jest. Dobra, co ja tu jeszcze mógłbym nagrać? Może jakieś plany ponagrywam zaraz. Więc się okaże. <clears throat> Dobra, więc to by na tyle. Bo to już cały ten film tylko stoję i narzekam i nic nie jest ciekawego w tym filmie. Więc to by na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć.